Co się dzieje?
Kurwa, chłopie.
Słyszałem, że nie idzie.
Nie no idzie.
Jak nie idzie, kurwa, rosnę.
Kurwa, po co to dolewasz jeszcze? To teraz zgasiłeś.
Dawaj miotłę szybko, dawaj miotłę. Dawaj miotłę.
Dziadek, miałeś grilla rozpalić, a nie pożar w willi robić.
Ponasilać te kiełbasy? Czy wy kurwa nie nasilać?
Aj, kurwa, jakie gorące już.
Co?
O, patrz, poszło, kurwa, tylko trochę powietrza dostało.
Ty grill majster. Chcesz mieć ponasilane te kiełbasy, czy ty kurwa ponasilane, nie?
No to proszę, no bo to... Nikt się właśnie nie kiełki do roboty.
Kurwa, Blitzki.
Blitzki, kurwa, wali z telefonem coś dźwięka, tylko...
Dobra, ty się kurwa.
Tak, ale on coś pali chuja, bo on chodzi człowieku i on mówi tak, że kurwa karty SIM nie mogę wyciągnąć, chuj, co mu chodzi, panowie,
Przygotuj piwo, kurwa, dla kucharza, bo przynosisz piwo, to trzeba Udaje, że coś robi. Kurwa, ty się piwo i dawaj, kurwa, bo to robota tak nie puszczę, no.
Ty kurwa się skup na pracę.
Panowie, tak to nie jest, jak ludzie z komputera zaczynają się brać do innych rzeczy. No, tak to idzie właśnie. Ale prowiant jeszcze tu jest, o. Są kółka kolorowe. No to może na start.
Gdzie pierdolisz kurwa, jak mu suchar wjebie 5 bramek kurwa. Jedna po drugiej to kurwa będzie siedział kurwa.
Nie no.
Ej, ale coś chuj gramy, nie wiem czemu.
Jak kurwa gramy już, kurwa człowieku. Przesyp był.
Ale ja grałem...
Nie, my gramy zajebiście, z bramkarz jest chujowy.
Ej,
Nie, jak graliśmy
Walczymy o bramkę.
a kurwa widelce są?
przed betą, to ty grałeś dużo lepiej, ja też grałem dużo lepiej wtedy, no nie wiem.
A, co? Przed betą, nie?
No.
Idę, bo kurwa dmucham tym kurwa.
Zajebiście.
No dmucha, bo trzeba rozpalić, żeby była temperatura, wtedy wrzucasz kiełbasę, chłopie.
No dobra, ale w którą stronę kurwa, nie do domu, do kurwy nędzy.
No to zamknijcie tam, kurwa. Ja jestem profesjonalistą, mówiłem, zaufajcie mi trochę, kurwa.
Wędzarnia.
Ja pierdolę.
Kurwa, ale to idzie.
Wędzarnia CSGO.
Można prosić operatora, zobaczyć, jak to ładnie wszystko jest rozżarzone, ja tu zrobię trochę miejsca.
Super, super.
No.
Nie no, świetnie. Papieża wybrali.
No.
Zajebiście. Żebyś ty tą miotłą, kurwa, tak czarował, jak żeś profesjonalnie grałem przy tym grillu, to by było dobrze. To byśmy teraz pajacować nie musieli. <laughs> Żartuję. Ja pierdolę, ale Kuba ma tutaj roboty.
Ja.
Karuba.
No. Ostatni raz taka robota 5 lat temu była.
Idzie robota. No.
Kurwa mać. No nic.
Może leśnicze jeszcze pewnie, nie?
Ale co, pieniążki się kończą.
Jak grillu.
Dobre, co?
Ja pierdolę.
Dobre. Dobre, dobre.
Widzowie, no. Jest jak jest. To widać gołym okiem, nie?
Hmm? On tak, milionerzy a kiełbaski jak jest fiuta. Posłuchaj kolego, milioner to jest tylko jeden w tym towarzystwie akurat, może później dojadą kolejni i siedzi po mojej lewej stronie, a po drugie to co, jak się ma dużo pieniędzy, trzeba kupować od razu chuj wie co?
No właśnie. Czekaj, czekaj, bo tu jeszcze...
Jesteś pojebany czy o co ci chodzi?
Ty się opiekujesz grillem, to...
Człowieku. O której panie w bikini wpadają? No pań w bikini nie będzie, ale jeden gej w rajstopach może się pojawić akurat. O, ale ta karkufa na wielką wygląda.
Tylko ona tak, ale ona się skurczy. Ale coś mnie sranie zaczyna cisnąć.
To się wysrać, człowieku.
No bo potem trzeba będzie mieć dupę. <laughs> Więc dziadek mówi, że jest zakaz.
Czemu? Jak w
Bo się...
No nie ma mycia dupy.
każdym pokoju jest bidet.
Widzisz? Dziadek, właśnie, możesz teraz spróbować, bo jest kurwa bidet w pokoju.
Jest bidet w każdym pokoju.
Nie, to kurwa, chłopie, pluska ci coś po dupie, kurwa.
W każdym pokoju.
<laughs> To jest pojebane, stary. Albo on mówi tak.
A co, ty nie myjesz dupy?
On mówi tak.
No kurwa, jak idziesz się wykąpać wieczorem, to myjesz dupę, a nie po każdym sraniu.
Ale słuchaj, ja z nim miałem taką konwersację.
No dobra, a co jak kurwa człowieku akurat tak się dzień potoczył, że musisz umyć dupę?
Jak srasz rano.
No ale to musiałbyś sobie zasrać całą dupę. Albo nie podetrzeć, kurwa, chujowo.
Słuchaj, on mówi tak. On mówi tak, ja mówię, że no, ale cisza, poczekaj, daj mi powiedzieć.
Ja nie wiem, co wy kurwa czarnego papieru używacie, że nie widzicie, kurwa, gdzie dupa jest czysta czy brudna?
Bo on mówi tak, a zaczyna się.
Nie, nie zaczynaj już.
Ale to nie chodzi o...
No bo jak...
Była afera majorowa, jak z nim gadałem i on mówi tak, ja mówię, no myję dupę w wannie, a on, no to co ty w wannie dupę myjesz, to gówno potem spływa, ale ja mówię, no nie myję bezpośrednio dupy, tylko po wytartą, no ale gdzie jak to gówno spływa? On mówi tak, to jak idziesz wieczorem się umyć, to inną dupę myjesz, kurwa, według jego ideologii, stary.
No a co?
Dobra, ale ty oficjalnie się przyznałeś do bycia gejem, bo podałeś jeden taki przykład, mianowicie, że jak uprawiasz seks z kobietą, to wymagasz od niej, żeby miała czysto. Więc ja, idąc tym tokiem myślenia, skoro ty golisz i myjesz po każdym sraniu, to jesteś gotowy, że ktoś przyjdzie i cię tam zaatakuje, kurwa, w tym co.
No. Ale to kurwa nie ma żadnego sensu, co on pierdoli.
Nie ma żadnego sensu.
No nie, no właśnie jest, no.
No nie ma, to jest jakaś twoja chora ideologia.
No podałeś przykład kobiety, no właśnie podałeś przykład kobiety, no.
To nie ma żadnego sensu. A poza tym, a dobra, a powiedz mi co w sytuacji, nie? Jak na przykład, no bo ty mówisz, że osraną dupę, a co jak cię dupa spoci na przykład, to co nie myjesz, tylko papierem wytrzymasz?
No to inaczej, no jakbyś kurwa, nie wiem, szedł gdzieś albo coś robił, byś się spocił, to idziesz się umyć, ale to całe, a nie samą dupę.
No samą dupę po prostu.
No gdzie, no pokaż. Samą dupę, to nie lepiej się umyć całego, tylko samą dupę.
No a czasami się sama dupa spoci.
Jak kurwa?
No a jak na przykład...
No kurwa, normalnie.
A jak podcierasz się kurwa w 20 minutę i kurwa bielsze nie będzie, to co wtedy kurwa?
No to co wtedy, właśnie?
Jak co?
Co jak jest tak zwana kredka?
Jak podcierasz się kurwa, nie wiem, z 10 minut i dalej kurwa widać.
No ale to jest inny przykład, no kurwa, jak podcierasz już jest brudny, jak jest brudny nie idzie, to idziesz
No nie, to jest taki przykład, no jest...
No a jak on ma kurwa takie coś, że
umyć, no.
Że zawsze ma
A
nikt nie idzie.
kredkę.
skąd ty wiesz, że zaglądałeś?
No, a jak on ma, no kurwa, a jakby on miał, no hipotetycznie kurwa, jesteś rozjebany jakiś?
A, no i wiadomo, no kurwa, blisko, kurwa, współpraca, no. Wiadomo, co wy tam kurwa w pokoju zrobicie.
On ma pojebane idole. I chłopie jest afera, on się, no, i mówię tak.
Czyli Daro, ty też myjesz dupę po sraniu, tak? Każdym.
Nie.
Kurwa, no nie po każdym, ale nie zakazuj ludziom mycia dupy po sraniu.
Andrzej?
Ja nie mówię, że zakazuję, tylko zawsze po prostu mówiłem, że dziwne to jest i tyle, no.
Ja pierdolę. Nie no, zakazałeś, kurwa. No ja te kurwa mokre chusteczki no używam, no i to wtedy kurwa...
No właśnie, mokre chusteczki.
No, czyli tak jak mycie dupy, człowieku, po to jest bidet.
Właśnie to jest prezentacja, to jest wanna, pan, tutaj jest
No tak, to ja wiem jak to wygląda.
Na krańcu siadasz.
wanna i normalnie stary dajesz dupę na
Tak,
No
krańcu i myjesz
siadasz,
tak.
dupę. No, no tak.
odpalasz kurwa słuchawę i
No,
No
myjesz dupę, no to
no.
tak, tak, no ja wiem, ale to <laughs> musisz
proste, oczywiście.
A ten, no tak, no ale powiedzmy myłeś się godzinę temu, kurwa, idziesz się wysrać i się czujesz niekomfortowo, bo kurwa to co, to...
oglądać, kurwa.
A ja mu mówię to...
Nie dobra, no morał jest prosty, stał nie myje dupy, tyle no.
No nie myję dupy. I teraz też przecież...
Teraz nagle wszyscy myją dupę, kurwa. Teraz nagle wszyscy po sraniu dupę myją, kurwa. Nikt kurwa nic nie tego, nagle teraz wszyscy. Kurwa, niesamowite.
Kurwa, idzie jakaś konfidentka jebana.
Idą, kurwa. Charakterniaki idą.
Kurwa, jaki wielki, ja pierdolę.
Ale tu jest w środku.
Bestia.
Siema.
To są mocne treningi, to się spodziewać.
O, już bałem się, że wszystko będzie opierdolone, siemano.
No nie.
Globo zajebane.
Witam, witam, witam. Globo.
To się dzisiaj
Widzowie, Ukrainiec Globo przyjechał.
Siemasz, kurwa, jaki opalony, panie.
Charakterno-bosowe! Witam.
Coś by zjadł człowiek, no.
Jedzcie, jedzcie, bo my już pojedliśmy.
No, my już pojedli, ale się trochę spóźniliście, mogliście być wcześniej, kurwa.
Wszystko jest już dla was.
Zajebiście właśnie.
Bo dzisiaj jest kryminalny stream, to Włodar musi być na samym początku.
Kryminalne zagadki.
Dawaj ten fikol, kurwa.
Kurwa, mogłaby sobie tu ten, ale nie wziąłem głośnika, żeby sobie coś pyrkało w tle.
Soundbar jest w salonie.
O!
Soundbar w salonie. No to może zaraz coś się
No to nie wiem, czy trzeba rozkładać, ale to będziemy siedzieć.
No.
Ale kurwa, to teraz tego soundbara to...
Tam możemy sobie swoją playlistę kupić.
Która mieszka? No, tam to wszystko. Można się nachlać za darmo, zjeść za darmo.
No wtedy to nie tak. Cześć.
Jak już była herbatka, to znaczy, że się zaczyna robić źle.
Nie, akurat było fajnie.
Słuchaj, jak Remek wchodzi, to on drzwi odpadło. Na starcie.
Na starcie od razu nawet go nie pytają. Właśnie piszę do niego.
Dobra, dziadu, to co?
Więc jest zgrupowany.
Pierdolimy kurwa.
I dwóch największych alkoholików napierdala długo, nie?
Takich alkoholików no to dla sportu.
Gdzie, chłopie? <laughs> Ale tak, dla sportu, jak z dziadkiem Majora komentowaliśmy, że się 10 browar przez cały dzień wyjebali i ta pała jebana na drugi dzień już się pyta, czy mam browary przygotowane, człowieku. I kurwa, nie wiem, w 2 dni wyjebałem tyle browarów, co przez ostatnie kurwa 4 miesiące nie wypiłem.
No coś kurwa zachęcił, no to...
Co mówiłeś do niego?
Nie, że szczochy jeszcze stoją.
A trochę słowa zegarce stoją, no.
A.
Jaki masz jakiś plan na nie, czy?
Nie, tak se stoją. Ale to 3 lata. Ale od tego się wszystko zaczęło.
A co robiłeś, jak sikałeś do tej butelki?
Co?
Czemu sikałeś do niej?
Bo się chciał stać przez kompa wtedy chyba.
To ile to ma?
Bo wtedy siedziałem 18 godzin przy komputerze.
Kiedy to było?
Ojej!
To 3 lata temu.
Na Hogwarts. 3 lata stoją szczochy?
Ale raz sikałeś do niej, czy parę razy?
No?
Niemożliwe.
Serio?
Nie ma chuja.
No jak nie ma chuja, jak ja je pokazywałem do kamery 2 razy.
No tak, na urodzinowy nawet.
No?
Serio?
Stoją, stoją, no.
Stoją, stoją.
To masz chyba jakieś
Na balkonie stoją.
Ja pierdolę, strefa zagrożenia, kurwa.
zajebiste szczochy.
Czemu
No to wypij.
Jak to jebnie
zajebiste szczochy?
No bo normalnie jakbyś naszło do
wszystko.
Otworzy, kurwa, i Czarnobyl ty.
butelki miałby stać, to by to kurwa stary wyparowało, nie?
Mamy czym się bronić, jak będzie przypał.
No.
Jak zapierdolić tym na froncie. <laughs> Rozejdą się
Ja pierdolę.
Strzelają.
wszyscy.
Dziadek jest lany i tak dziadek jest rozpierdolony. Wszyscy się boją o bana. <laughs> Dziadek ogląda człowieku atak chłopie znowu Ukrainie.
Ale też to oglądałem ostatnio.
No tak.
To Azot.
Azor, no.
I człowieku normalnie jak jest zawalane i ten Cierściuk to samo.
Ale ty, tam filmik normalnie wybiega, nie wiem czy widziałeś,
Są pojebani tym.
A tam cenzura jest, to pierdolona.
Rusek wybiega, kurwa, z tego, a oni
Tak.
No tak, no jest cenzura, ale człowieku.
kurwa trzech wyruchują, no. No jest, tak albo tak go no.
Ja k***a krzesło 3 razy pokazałem na krześle chłopie 2 lata temu i poleciałem kurwa na 7 dni.
Co? Uważaj, kurwa dziadu.
No.
To jest nieśmiertelny chyba, jak już włapała łysego, kurwa, i tyle jeszcze cholera, to...
Ej, ciekawe co z jakoś tam z Egiptu jak przekonają pomyśleli, jak dostaję zgłoszenie człowieku, a tu kurwa się taka pała tam łysy człowieku wychodzi z fujarą kurwa.
Tak, ej, bez kitu, bez w sumie.
A Zostali to bana, nie?
Nie.
No i dobrze, a miałeś
Nie.
Ale za tydzień jeszcze dziadek, bo żeśmy oglądali te kurwa.
No nie, bo robiliśmy, że jak coś takiego się dzieje i wyskakujesz, zareagujesz szybko, to nie masz
No tak. Niby
Chodzi o
lipy.
było na regulaminie takie coś.
reakcję, jak zobaczyli jego reakcję, to kurwa.
Jak ja zdawałem ten test za to, ma chociaż taki seksualny content, to wystarczyło, że jak masz kogoś na transmisji jako gość, ktoś coś wyświetli przez przypadek i szybko zareagujesz i zmienisz scenę albo wyłączysz ten, to jest safe.
Mina taka była.
No my akurat szybkie zmienienie sceny nie zadziałało.
Seksualny content? To musisz mi powiedzieć, bo ja się takim interesuję. Coś ty kurwa za chłopy afery zaczął kręcić wczoraj w internecie.
Ja nie kręciłem, ja tylko się odniosłem, kurwa, no.
Już kurwa człowieku odpalam rano streama, tam już 3 afery nowe są.
Do mnie to 6 osób już napisało. Co się dzieje? Potrzebujesz pomocy? <laughs> Ja się tylko odniosłem, no. Odniosłem się tylko do zachowania, ja afery nie kręciłem.
Słuchaj, a jak to powiedziałeś, że chuj w tego Szeliego, a on tak odczekał chwilę i... To chuj w tego Mariana!
No to chuj tego Mariana i tego.
<laughs> Ale to dla mnie jest najlepszy ten.
A dzisiaj już grał z nami starą, Faceitem.
Ale nie ma co gadać, to Szeliga miał rację.
No. Ale ten. Najlepszy jest tam jeszcze ten. Klip taki widzieliście, jak on, że dostał chłop w udo? Czy nie?
Widziałem, a zajebał strzała, kurwa, Heaven, widziałeś?
<laughs> Zajebał, ale to tam komentarz chłop, że dostał, ale na heavenie. <laughs>
A to ale na Heavenie. No, ale on tak machnął ręką, że mu poleciał ten strzał na Heaven, no.
No ale...
Się to poleciało właśnie, nie? Bo nie wiadomo, w którym momencie to poszło.
No, no, no. Tam ta smuga była tak, że idealnie w Heaven, że zapierdolił.
Znaleźć.
Oni tak, dawaj besties.
Ale patrz, jak do mnie dzwonił.
No już właśnie odpalamy, zaraz realizatorka na
Patrz, jak do mnie
To było zajebiste.
kamerze będzie.
Albo swoje te zrobić, to co ostatnio czytałeś.
nie raczej nie widzę i nagle mi pokazuje.
Te trzy sety i kurwa czytać.
No. Ale to nie, to jeszcze wtedy byśmy musieli wyjebać kurwa tę łychę i wtedy byśmy mogli dopiero czytać zacząć.
Ej, o co jak on kurwa pisze?
<laughs>
Co to kurwa jest? I wtedy przyszedłem.
Kurwa, bo to też chłopie było napisane, jakby to jakiś kurwa paruwa jebana jakaś pisała.
To wyglądało wtedy kurwa jak jakimś kurwa zjeździe, kurwa jakiś melinie, jakieś czerwone światło tam kurwa było, to się gdzieś taki najebany, w ogóle nic nie wiadomo o co chodzi.
Do której jest Wodar do 22:30, bo potem z Gabi Bagi się ustawił.
Klienta mam jednego.
<laughs> Na Warszawce dzisiaj. <laughs>
Co ty tego nie kurwa gadasz cały czas, podoba ci się Warszawka?
No siedzi mu w głowie, siedzi mu
Będą dzisiaj
Kurwa.
zobacz!
streamkę robić. Siedzi w głowie, przestań, Mary. Kurwa mać. Ja już Kubie pokazywałem, co mi 2 dni temu się działo w głowie, jak tu jechałem.
Pamiętamy.
A właśnie jak tutaj w Warszawie impreza?
Nie, no tu się jeszcze nie bawiliśmy.
Okej.
Taki basenik tutaj można by było niezły rympel tu można by było odjebać w takim kurwa baseniku.
Czekałem na ciebie. <laughs> No, można by było, tu by można zrobić rympel, no. Ja pierdolę.
Kąpielówki wziąłem.
<laughs> Fajnie by było takiego streamka zrobić, ale niestety to jest droga w jedną stronę, <laughs> także nigdy nie będzie, także nigdy nie będzie.
Przestań!
I adres podać, Glovo, geje, fajnie by
Przestań!
Bo potem będę jeździł do tego, o nie, do
było.
Marianna Bąbel.
Torunia i się oświadczał.
Do Torunia się uświadczasz? Ja ci pokażę potem, co ona potrafi, to zobaczymy, że będziesz chciał.
Gruby statement.
Co ty kurwa?
Bo ziomali mam, co siedzą w tym AI.
Marian, Marian.
<laughs> W AI, IT <laughs> i w tych innych wariactwach.
Aha.
Ja się, wiesz, ja wszystko mam, u mnie wszystko jest, wiesz, czarne albo białe.
No. Ale dobrze, Maria, musiałeś się wyrwać z tego domu trochę, bo mu ostatnio pisałeś, że musisz trochę odetchnąć. <laughs> To co? Chuj się mogę nie uśmieć.
Chcesz na pół zjeść? Jeszcze jedną?
Chętnie.
No to jest
Tam macie gdzieś szaszłyki jeszcze, kurwa, powinny być.
Zjedz całą.
Nie no,
Tam są chyba.
Chyba, że małe takie są.
ząb napierdala.
Kuba szaszłyk.
Ale nie chcę całej, kurwa.
Czemu?
Najebał kiełbasą, kurwa, i będzie mi bolał ząb.
No.
Jakiś plan dzisiaj?
Czyli co?
To co panowie, za jutrzejszy turniej, za zgrupowanko tutaj.
Obyście wygrali.
No.
Będziemy kibicować.
Pięknie.
Co jak ty siedzisz? Ty pierwszy raz widzisz, jak ktoś kurwa nogę na nogę trzyma, czy jesteś kurwa upośledzony crazy?
Wszystko ustawione, wszystko tego działa, więc można coś kurwa podziałać.
Jak ty siedzisz? Muszę kurwa.
Czekaj, streamałem się sobie zaraz tu.
Nie wiem.
<laughs> Ciekawe, czy to było słychać.
Nie chcę się teraz tłumaczyć.
Zrób to pół potem.
Ciekawe, czy to było...
Oczywiście naprawdę takich fajnych widzów szanuję, tak. Wiecie, że tam fajnym widzom bym wiele
Ale no taka zimna.
No, taka jest git.
oddał.
A o co chodzi, że ty gówno jadłeś?
<laughs> Ej, weź pokaż to zdjęcie.
Byłem w kiblu i sobie zjadłem gówno, no to powiedzenie myślałem.
Ale kto wpadł na taki pomysł?
Ja nawet nie wiem, skąd to się wzięło,
Ja pierdolę.
No właśnie, pytałem, skąd to się wzięło, że gówno
kurwa.
No nic,
kurwa.
Ej, nie, bo ty zacząłeś gadać tak.
nie. No i nie, ja tylko stary, ty wpuściłeś jakąś k***ą bramkę i jak wróciłeś z tego kibla i goś napisał na czacie, że to chyba gówno zjadłeś i mnie to rozbawiło.
Ja nie wiem, skąd ty to wziąłeś.
No i poszło, kurwa, i poszła fala,
Wszystko to rozbawiło, no.
I się zacznie i się
kurwa.
To się zaczęło.
potem... A najlepsze, że to już się zacznie, to już jest koniec, człowieka. Ja już nie mogłem. I jeszcze oni pisali takie gówno na czacie, ale ja już nie czytałem, bo widziałem, że on już wkurwiony siedzi to.
Tak, kurwa, no nie ukrywam, lekko czajnik się zagotował, no.
Bo widziałem...
Zaraz będzie afera, nie?
Ja tam czasami jak zerknąłem człowieku, tam jeden cały czas pisał takie rzeczy o tym gównie, ale już nie czytałem, bo widziałem, że siedzi wkurwiony.
No ale stary, ale jak on wpuścił bramkę, to ja tylko patrzę na Kubę, Kuba na mnie i...
Ale to ja tak samo. <laughs> Jest od razu, jak leci balon, kurwa, to jest człowiek od razu wzrok.
Wiesz, ale tak ładnie, kurwa.
No nie, no bo jak zajebał normalną, to jest chuj, nie? Ale jak czasami stoisz i mówisz, o, <laughs> stary, to się nie ruszyłeś, ja pierdolę, tak myślę, nie?
I taki kurwa
Ale
Ale że zawsze
balon.
kurwa, no weź stój na tej bramce 5 godzin, kurwa, w bezruchu, chłopie na czubce, kurwa.
O bez ruchu, bo ty kurwa grzebiesz w telefonie, a i kosa jarasz kurwa non stop i co?
No kurwa się czasami skoczysz, no. A co mam robić, kurwa, za tą bramką, jak tam się nic nie dzieje?
Chłopie, no to dyryguj kurwa stylca.
Dyrygować, kurwa, akcję, widzisz więcej niż my.
No.
No jutro afera jest kręcona, kurwa. Pójdziecie meczu, kurwa.
Ja pierdolę. A oni tak, co jutro tacze, jutro gównojad versus ziarnojad.
No jak to...
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Człowieku.
No i chuj, chyba wypowiedzenie szykuję, kurwa.
Ja, najlepsze było dzisiaj, jak kurwa zaczął szukać tego meczu i sam znalazł.
A, poczekaj, kurwa. Nie, nie.
<laughs> I to minutę.
I no, półtorej minuty chyba mecz toczył już 4-0 wpis dostał, żeby nawet meczu nie
Minutę 4-0, kurwa. Nie, minuta 10, no.
<laughs> Ale nie, ale tak, on zakręcił, zaczął grać, a ty mówisz, dobra, kręcimy kurwa my w czwórkę.
zdążyliśmy zakręcić. No.
I kurwa, jak zacząłem kręcić, to mówi, jest kurwa 3-0, nie kręć, kurwa.
A to kurwa Minuta minęła, człowieku. Ale jaka awantura tam była, kurwa, patrzcie, siedział się pruł przed tym monitorem. Afera z aferą, kurwa, chłopie. Gruby mówi, że 22:30 będzie, ale to nie wiem czy.
Przed chwilą pisał, znaczy jakiś czas temu, że 20 minut.
To może za niedługo będą.
Latina.
Pisał 20 minut temu, że 20 minut, no. To jest
20 minut, 20 minut temu pisał, że 20 minut?
Tak.
No ale wcześniej jak dzwoniłeś, to mówił 22:30.
No to akurat.
No ale to ty się dziwisz? Przecież on całe życie Daga kłamuje.
Jebany hachmęciarz, kurwa. Doczekamy się tego momentu, aż on będzie miał dupę, kurwa, wtedy taki będzie odwet od wszystkich, kurwa.
Nie doczekasz się.
Nie doczekasz się,
Nie doczekasz się.
Ty kurwa sierściu, konfidencie,
Ruro jebana się sierściu,
Na co się kurwa na kurwa, się coś w dupie? Świnio gruba.
Daga mówi tak. No jadę, bo next będzie ten. Next. Ja cię tylko kurwa szczekam.
A to wszystko jest kurwy, bo my pomawiacie.
A ja powiedziałem, ale bandura też będzie, a o Jezu, no dobrze. To luz.
Niezły ananasik jesteś, kurwa, już renomę masz.
Co ananasik? Słuchaj, renomę, bo niestety nie mogę niektórych rzeczy powiedzieć.
Pokażę ci.
No.
Ty uspokój tego chłopaka swojego.
To wy wczoraj jakiś parady oglądaliście wczoraj.
Weź to czarne.
Gdzie to się siada, kurwa?
Weź to czarne, bo nie wiem czy jest. Albo ten sobie weź.
Białe sobie.
Nawóz, kurwa, nawóz, nawóz!
To jest Będę z Poznania, zobacz.
Wieśniaku. Kulturalne posiedzenie.
To se weź.
Przyszedł trzy mele zajebał, gdzie tu się siada, kurwa.
Maciek, przywiozłeś komputer?
Tak. Ta podróż kosztowała mnie 6000 zł.
Ale co ty się z prezesem nie przywitasz?
Maciek, nie słuchaj go, nie słuchaj go.
Ej, zjadłem kurwa, nie jedźcie tej kanapki tego Squid Game'a w KFC, nie?
Ciężki kasztan?
Kurwa, se co
Widziałem, ale to chujowo ona wyglądało.
Co, żeby... No no i mi ma bełtat, kurwa.
Do kiedy zostajesz?
Do piątku. Ja mam robotę,
Doba hotelowa się kończy.
Słuchaj, ja mam nadzieję, że Daga przez ostatnie 40 minut nie oglądała tego streama.
Ładnie wam kurwa odjebało, to co wasze?
No, Włodarek konkretnie.
Włodar wynajmował.
Na Włodara.
Nie mam ochoty gadać z domkiem.
Ale przed chwilą policja była.
Tak?
No.
Że co?
Na ciebie wystawka była.
Włodar dzwonił.
Tak to leci, kurwa. Ej, tak.
I jakie masz?
Welo, najlepsze.
Bo to zaraz, bo żeby mi sranie ścisnęło.
Jebana, kurwa, kanapka.
Ja brałeś wczoraj
Normalnie wzajemną tu bełta na środek.
No ja wziąłem go i po
Co ty kurwa?
Kurwa, fleje.
Kurwa, to jesteś, nie mam napój na podłogę?
Na stół prawie.
No nie na stół, tylko na podłogę, na trawę, kurwa, z kulturą.
Ole, chłopie.
Ale walki szukają.
Ale co ty się przed wieczorem przygotowujesz?
Nie wierzę, Włodar kontra bandura.
20 sekund.
Ale co
<laughs>
Kurwa, tak paliło.
Bo już totalnie popłonął przed chwilą.
No to pali, no ale to ten.
Ale nie, to nie dla mnie w ogóle.
No.
Skurwy.
Słuchajcie, no ja to wsadziłem i
Co szukasz?
Picia, kurwa.
Ale chcesz piwa
powiem, no 15 minut, potem kurwa palić
Nie, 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 nie dotykam
No,
zaczął kręcić, no usunąłem napięcie wody, było git.
alkoholu, wiesz? O, dzik jest.
Pasta.
A whisky nie chciałbyś się napić?
Ale ja kiedyś ja brałem chyba
Nie, nie, nie.
A w nocy?
2 lata temu
Jak zawsze to
Ale!
no i spróbuj.
Nie, nie, bez pomówień.
Poczekaj.
Nie, to nie dla mnie, ja wolę.
Nie, nie, teraz nie.
No bo to siada szybko, no.
Są tam też ice tea, jak chcesz z tego dzika albo takie różne te.
Jest git, jest super jest.
Tak to siedzimy.
Dawid wczoraj dobre show dał.
Tak?
Mam nadzieję, że dzisiaj go pobijesz, no.
<laughs> Nie wiem, bo ja nie jestem w temacie, kurwa.
Nie, no
Opowiadam ci.
Niektórzy pracują, streamują.
da.
Nie, już robota, kurwa.
Właśnie. Robota pełną parą.
No.
Pierdolę. Ej, Izak ma tu chatę? Gdzieś? Takie... Co?
On już debeściak jest.
Co? Przy ambasadzie?
Aha.
Ja pierdolę.
Nie, chaty są mecze majerowe, kurwa, chłopie.
Majerowe mecze.
No tak.
No tak, stary, bo to z realizatorki wszystko co.
Co pracuje przy tym, no.
Trzeba parę byś poznał.
No.
Coś o tym porzucach, czy co?
Co? Nie.
<laughs>
Ja pierdolę.
Żartuję, żartuję, żartuję.
Nie, ale dzisiaj Maciek zaprosił siostry Porzucek.
Będą, no.
No.
20 minut.
<laughs> 20 minut.
Tylko najebane są, to nie wiem.
Wiesz, powiedział, że basen podgrzewać.
Ale będzie z nimi ten, Hellboy.
O kurwa, to nie, to nie. Gdzie mogę napluć?
To będzie.
Przed siebie wal, kurwa, peler.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Przepraszam!
Kurwa no.
Przepraszam!
Ja pierdolę.
O nie!
Przepraszam! Przepraszam!
Więcej kurwa pieniędzy, więcej się
Dzisiaj mu dajesz kilka żetonów za to, przesadziłeś.
Słuchaj, powyrzuć mi pis.
zegary pokaż kurwa.
Teraz to przesadziłeś, kurwa.
Pożyczę, dam ci, dam ci.
Ludzie siedzą na menach, kurwa.
Ja pierdolę, Patryk, kurwa,
Nie no, nie dostałem ślubu.
Nie dostał, ty przestań fek krzywego kręcić, kurwa.
świnio.
Ale w kiełbasę poleciało.
Nie no.
Co zjemy?
Nie
Patryk, kurwa, ty nie jesteś jeszcze w kasynie, żebyś się tak zachowywał.
Kurwa, tu jest jeszcze to jedzenie, kurwa.
Ja pierdolę.
No to XD.
Co dzisiaj dwie dychy w ryj? Będzie? A tak i od jeden dzisiaj spodobało ci się?
Nie. Nie no spoko, ale...
10, 10, 10.
Jak pani menadżer mówi, stary, on siedzi z 5 minut, to menadżerka mówi tak, mamy go. Trafił wczoraj 3 siódemki, wygrał szampana. Jak coś, nie?
Tak, taka fajna menadżerka, Patryk, wiesz?
Tak, wygrałeś szampana?
Co no?
Wygrałeś szampana? Na Extremie co powiedział?
Starsza? A łasz, ma to jeba!
Taka fajna pani menadżer, no. Fajna, fajna.
Która?
A nie wiesz?
I ja mówię do Dagi, daj tam gotówkę z góry, bo muszę zapłacić za coś. No za co? Bo inwestycje mam ważne w Warszawie dzisiaj.
Mariowi muszę oddać.
Muszę oddać Mariowi.
Ale inwestycje dziś są. Mycha!
No.
Mycha! Zjedź 20 koła.